Gosh, you're here, I'm Timmy, and I've been hiding here ever since something. Uh-oh, now that the tram's broken down, we have to cross the whole town to get out. Okay? Then don't waste time, it's time to go. To prowadź. Objective. Ucieknij z podziemnego miasta. O, fajny buff. I want to buy all game passes of Pet Simulator 99. No to powodzenia z tym.
Mhm.
Idź w pizdu. Dziękuję. Oh, you are there again. Let's go then. A, to... O! O, czyli on wie, że my tu już byliśmy.
W sumie to dobrze, bo mnie gada.
W sumie to on jest biały i ma niebieskie oczy, więc można było się spodziewać, że będzie przełamywał czwartą ścianę. Tak, to był Undertale referencja. Nie, nie grałem jeszcze nigdy w Undertale'a, ale mam na Steamie, przyjaciel mi kupił. W sensie nie ten tutaj. <clears throat> I uzgodniliśmy, że będzie to na bardzo specjalnym dniu ogrywana gierka w bardzo specjalnym, w bardzo specyficzny sposób. Specyficzny jak na ten kanał. Ponieważ ja nie jestem zbyt dobry w prowadzeniu live'ów. Lockpick mam!
Super.
Nice. To czy możesz przestać mi grać moje skrzynki? Dziękuję.
Ty chodzisz za mną? Co?
Tak się zdarzyło.
Już nie mam pojęcia, gdzie ty jesteś.
Ja jestem w cave'ie dalej. Dwa cave'y dalej.
Ale ty tyle, wiesz, ty omijasz dużo, dlatego.
Staram się nie omijać. Te, które są w świetle, te zbieram.
No ja właśnie zbieram wszystkie, taki jest problem.
343. I cave'ik, który?
O, u ciebie jestem, gościu.
Nie widać, który cave'ik. Dobra, kolejne pomieszczonko. Cave'ik ósmy. Ok, będzie Raven.
Ui.
Jak przesprintował? What is that? A bird? No. A raven?
O. O.
Wait! Przepraszam, wrona nie jest tym? Wrona nie jest ptakiem?
Apparently nie.
Tak. Więc widzowie, macie tutaj dowód. Roblox Haunt mówi, że wrony nie są ptakami.
Latarkę zdobyłem.
Apparently są, kuźwa, nie wiem, pierzastymi gadami, czy... Ciulwi.
W sumie się zgadza.
Da się gwizdać tu?
Chyba on. Tak mi się wydaje.
Wydaje mi się, że gdzieś możliwe... Wydaje mi się, że coś gdzieś chyba było o tym, że można gwizdać. O, klucz. Okej.
Mhm. O.
Mamy szkieleta. I postaraj się może nie ginąć, co?
No coś się revive może zda, spokojnie.
Ty masz revive'a, ja nie, bo mi zakładka nie działa. Nie rozumiem tego czerwonego okręgu. Co to jest?
Ciemna strona mocy.
Jeszcze raz?
Ciemna strona mocy.
Możliwe, możliwe. Gdzieś coś, gdzie on idzie najpierw? Najpierw idzie tam. Ja pójdę tu. Piedestał, jest trójkąt. Jest T z haczykiem. A, ty tu też jesteś, dobra.
Ale jestem tu, ale nic tu nie ma.
No nie, tu są tylko dwa piedestały.
Oczywiście wcześniejszy run. 3 kamyki w jednym miejscu.
O, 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 o.
O, teraz.
No. To jest prostokąt.
I skrzywione L.
Skrzywione L.
Znajdź ten piedestał. Takie, że końcówka ma skrzywioną. Nie wiem, trochę będę szukał piedestału, ale wiem, gdzie jest.
Okej.
On jest...
Jakiś kamulec tutaj, coś, nie?
Widziałeś mnie? Mhm.
Nie, nie widziałem. Widzę, gdzie idzie.
To dobrze.
Sprawdzę sobie to pomieszczonko, w którym mnie ostatnio zabił. Jest ten, jest T. Jest T z haczykiem. Wiem, gdzie zanieść.
O, no i...
I tutaj jest L z takim ogonkiem do góry.
No, to dobrze wiedzieć, bo tego szukam.
A, szukasz czy szukałeś?
Będę szukał.
A, bo ty się rewivujesz. Okay.
Spokojnie.
Tu jest co? To jest trójkąt.
Trójkąt był w tym pierwszym pokoju.
Tak. Dobra, idź, bo mi czasu zabraknie.
Już mamy jedno.
1 na 5, za chwilę będzie drugi, jak zdążę.
Dobra. Dobra, kolega mnie ewidentnie targetuje.
Nie mów.
Tak.
Nie mów.
Przepraszam. Przepraszam.
Idzie. Dobra. Może solo mi się uda. Mam 3.
O. Okej, zrewajwowałem się po raz drugi.
No tak, bo możesz. 2 razy w jednej rozgrywce chyba.
O.
O, jaki masz?
O. Kółko.
Kółko? Nie wiem. Może na górze jakiś jest?
O tam na górę, tam na górę, tam na górę.
Na górze też może być piedestał?
Tak. Jak tam się uda dojść, to...
Dobrze wiedzieć.
To dał tam.
Mnie nie było tylko na górze, jeszcze w tym pokoju tortur.
Jeśli teraz pójdziemy na górę, on będzie tam iść. O.
Tak, on idzie właśnie tam, na górę. Idę do pokoju tortur.
No to idź.
Jest prostokąt. O kurwa.
Oj.
Dobra. Bra. Nie widział, nie słyszał mnie, nie słyszał mnie, nie wyczuł mnie.
Tamten pokój jest zrobiony, tamten jest czysty, dobra.
Tam. To jest z kryształami.
Tak.
Już?
Gdzie on był?
Tu jest. Tu, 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 tu.
Tu, dobra. Mam 5, dobra. Musimy uważać teraz. On jest teraz mega szybki.
Chodź. Idzie do ciebie. Niestety.
Nie! Nie widział mnie, nie wyczuł mnie. Jaki on ma pattern?
Wejdziesz tu?
Jaki on ma pattern? On idzie tam i stamtąd gdzie? Stamtąd idzie tam. Stamtąd zaś tam. Dobra, tu jest chyba najlepszy moment. Dobra, idę. Jestem.
I super.
Dało się! Let's go! A giant skeleton, what's next?
O.
Only in whisper. No bones about it, you're the silent master, survive skull. Okej, skull, tak? Po prostu gość się nazywa Czacha. Okej.
Ja mam szczura, ale nie. A nie, mam szczura, tylko.
No i dostałem też monetki od Timiego. I should be the only one to endure. What? Jak on gwizdże, to on coś mówi, jakieś linie dialogowe. Możliwe, że to jest jakoś lorowo powiązane. Jakoś lorowo istotne.
Pewno. Pewno, na pewno.
No wątpię, żeby dawał po prostu tipy do gry. Dobra, beczki, beczki. O, dużo monetek. Dużo, dużo monetek. Dobrze, dobrze, dobrze. <clears throat> More money. More money. More money. Idziemy dalej.
Ale ty kradniesz. Ale ty kradziej jesteś.
Okej, okej.
Nie ma nic. To jest zamknięte, więc tędy nie przejdziemy.
A ja kucam. No jakoś mi się tak wizualnie wydaje, że jestem ociupinkę szybszy od ciebie.
Są monety. I też, no.
Bo po prostu masz większy...
Możesz być, możesz być.
Możliwe, że mam mniejszy ping od ciebie po prostu.
Albo tutaj jest coś takiego jak w tym modyfikatorze na dorsach, że im więcej obrażeń dostałeś, tym mniej masz, tym wolniejszy jesteś.
O. Mam klucze do obydwu domów, i czerwonego, i niebieskiego. Możemy się wybrać, kiedy chcesz i gdzie chcesz.
Dobra. Na razie zachowaj.
No oczywiście. Bateria, łatwo.
Jeszcze jedna rzecz, którą wiem o tej grze, to nie mówiłem o tym, ponieważ to nie jest w sumie istotne. To wiem, że następnym bossem będzie to oko, które jest na miniaturce gry. Nie mam bladego pojęcia, jak działa nawet. Noted? Look ahead next time, getting trapped by walking on a rope. Weź mnie ten, weź odetnij linę.
Już, tylko muszę trochę poszaflować w EQ. O kurde, to jest minigierka, no nie.
Ej.
Dobra.
Ej, umieram. Umarłem.
UI mi się zbagowało tylko dlatego.
Be more careful where you step next time. Zapomniałem o nim. Wiedziałem, że pojawia się po szkielecie, ale zapomniałem. Remember to always have a knife with you too. It's the only way to cut the rope. No co ty nie powiesz, tylko że musi to zrobić ktoś, a nie ja. Obserwuję cię w tym momencie.
Bo mnie nie będziesz pewnie oglądał.
Died to the rope. Umarłeś od liny.
Bo wiesz, to...
I że to jest napisane w taką czcionką, czy to wygląda, jakby The Rope miał być tytułem jakiegoś, nie wiem, horroru, który będzie lecieć na Pulsie o północy w czwartek jakiś. Nie wiem, o czym pierdolę w tym momencie. Dobra, więc zobaczymy, jak ci pójdzie.
Już mi się wydaje, że długo nie pożyję.
Jesteś na
Nie mam pojęcia, gdzie jestem.
39 chyba. Jesteś na 39. To jeszcze 10 i będziesz mieć drugiego bossa. Który prawdopodobnie cię rozkurwi, ale...
Kolejny klucz.
O! Miejsce do schowania. Przygotuj się.
No, mam.
Schowałeś się?
Tak. Spokojnie.
Okej. Dlaczego nas atakuje, a Timiego nie? A, zwolnij, stój! It's hard to live with all of this. I blame myself. You deserve a little comfort, so here are some coins.
O.
Kliknij.
Aha. No i dostałem monetki.
No i fajnie. Uważaj, lina jest.
Miło, miło, miło.
Lina jest, lina jest. Dwie nawet.
Spokojnie. Już. O, no.
Trzy. Jezu, ile ich?
Trzy.
Cztery. Pięć.
Raz, dwa, trzy.
Sześć.
Mhm. Mhm.
Dobra, wiesz co? Idź może dalej.
Nożyk by się przydał.
Idź może dalej.
Nożyk by się przydał.
Jak są liny, to nie warto eksplorować. O!
No.
Jesteś zaraz przed tym wielkim okiem
Znajdę coś. Znajdę coś.
piekielnym. Nie mam pojęcia, co to znaczy.
Ja tym bardziej.
Dobra, idziemy. Czy idziesz?
Wow.
Jakieś oko piekielne.
To przegram, ale no.
Find all projectors and point them at Eye Gloom.
A on działa jak oczy z Doorsów, tak mi się wydaje.
Tak, to na pewno. Tak się domyślam. To miało sens. W sumie fajnie. W sumie fajnie. Bo oczy właśnie zawsze wydawały się takie... W Doorsach wydawały się takie... No, że zmarnowany potencjał.
Oj, oj, oj.
Takie... Jak umarłeś od Ice'ów, to był ten... To był wstyd kompletny. Jak zużyłeś krucyfiksa na oczy, to byłeś debilem, chyba że zrobiłeś to dla achievementu. To nawet gra ci mówiła, że to był najgłupszy możliwy ruch z twojej strony.
One wydawały się właśnie takie niedoceniane. Fakt, były bardzo upierdliwe, jak miało się hard mode'a, albo tego, albo modyfikator po prostu na to, że były dwoje oczu było w jednym pokoju, albo że pojawiały się częściej.
O.
Jednak wciąż kwestia pozostaje taka, że miały bardzo mocno zmarnowany potencjał. I cieszę się, że
O. Okej. Wszystko?
tak. I cieszę się, że twórcy właśnie Haunta zauważyli ten Czekaj, I feel disoriented as if I missed something.
I kasę dał.
No.
Okej. Czyli jak on gwizdże, to daje kasę. Tak mi się zdaje.
Tak. Prawdopodobnie w tym momencie znaczy, że znalazł coś, że może ci dać kasę i też w tym momencie mówi jakiś lore stuff. Halo?
Jestem spokojnie.
Okay. Więc wracając, to cieszę się, że twórcy Haunta właśnie docenili, czy nie docenili, tylko zauważyli ten zmarnowany potencjał Ice'a i no, dali mu jego własny boss fight.
Mi życia potrzeba. A nie mógłbym potkę znaleźć.
Wciąż uważam, że jest trochę za łatwy, jak na 50. drzwi. W przeciwieństwie do Skulla, który jest pierwszy, jest o wiele trudniejszy.
Skull nie działa dokładnie jak figura, bo Skull po prostu na większą odległość się tak jakby widzi. Bardziej czuje.
Wyczuwa, wyczuwa, no.
No.
I on...
Serio?
Schowaj się. Coś biegnie.
Nic nie biegnie, a ja nie wiem, gdzie się schować.
O, mówi coś. You're much better than me, you don't deserve this.
Już dajesz kasę? Nie, nie dajesz kasy, okej.
A, czyli on pewnie coś zjebał, przez co to miasteczko podziemne jest w ruinie, w jakiej jest. I on po prostu się obwinia.
Jezu, muszę szukać.
Jak powiedziałem, wciąż uważam, że walka z iGloomem jest trochę za łatwa, jak na to, że to są 50.
Musi już ci.
drzwi.
No jest, jest.
Ale jest fajny. Jest fajny, bardzo mi się podoba. Myślę, że dla urozmaicenia mogłoby być tak, że te oczka, które tam latały naokoło, też zadają obrażenia.
To nie byłoby już takie proste.
No o to chodzi.
Ale w sumie o to chodzi, no.
Ty, a gdyby zrobić tutaj takie...
To było tylko.
Ty, a co gdyby zrobić tutaj takiego challenged mode'a? Też jak w Doorsach. Że będziesz mieć challenge, tylko że możesz jeszcze włączyć opcję, że bossowie będą zrandomizowani. I w zależności od tego, na której pozycji będzie który, taki będzie, że tak powiem, stopień trudności. Że na przykład jak iGloom trafi ci się jako pierwszy boss na 25 drzwiach, to w tym momencie będzie jakby łatwiejszy, a jak trafi ci się na przykład na 75 albo na setnych, to jeszcze te oczka latające naokoło zadają obrażenia.
Znalazłem crowbar ogólnie.
Co sądzisz o tym pomyśle?
Sądzę, że tak mogłoby być, tylko no. Trochę będziemy musieli na to poczekać, jak już oj.
Oj! Możesz się uwolnić? Spróbuj.
Nie, bo nie mam noża.
Dlaczego?
Bo zużyłem na ciebie.
Ale mnie nie uratowałeś.
Miałem tylko dwa wtedy.
Ale nie uratowałeś mnie.
No cóż.
Nożem.
Ale one się niszczą. No nie miałem ich w eku.
A.
Czy tam nie wiem. To nie jest tak, że masz. Jak to byłby nóż każdy na nieskończoność.
Dobra, to czekaj, gdzie... Czekaj. Gdzie? Do których doszedłeś? Do których doszedłeś?
63.
Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Trzy podejścia, zrobię taki bardzo mocny, taki potężny odcinek. I po prostu go jakoś zmontuję fajnie.
Oczywiście. Żebyśmy się nie wyłożyli na tym skulu. Ponownie.
I tak prawdopodobnie wypieprzę jakieś 50% twojego solo runa solowego.
Mam o tym pojęcie.
Ponieważ nic się faktycznie nie działo. Zostawię tylko kwestie, w których coś mówiłem. Mówiliśmy.
You know the way now, I follow you. Okej. A to otwórz bramę. Wydaje mi się, że to, że on jest biały całkowicie jak ściana i ma niebieskie oczy, nie jest przypadkowe. Czemu ekran jest taki zielony, taki... Jestem przy iGloomie, tak?
Mhm.
Au!